Witam Państwa serdecznie po długiej przerwie, która mam nadzieję, że już się nie powtórzy. Z tej strony Niedzielny Literat. I ciąg oby w miarę regularnych tym razem odcinków zaczniemy sobie od analizy może już nie najnowszego utworu braci Figo Fagot, ale w dalszym ciągu wartego poruszenia, bowiem dotyka on problemu naprawdę poważnego, a niestety wielu z nas nieobcego. Zapraszam.
Wchodzi nowość na sklep. Mocna małpka bananowa.
Na wstępie dowiadujemy się, co jest tematem utworu, albo raczej dostajemy więcej informacji o temacie, który znamy już z tytułu. Małpce bananowej, która jest nowym produktem mającym pojawić się w sklepach
Czy może być lepiej? Nie wydaje mi się.
i którego rychłym pojawieniem się podmiot jest niezwykle podekscytowany. Podekscytowany tak bardzo, że nie jest w stanie spać w nocy, czekając na możliwość skosztowania nowego trunku.
Piąta rano na osi budzik zaczął grać, ale mnie nie obudzi, bo nie mogłem spać.
Spędza ją więc czekając, aż zadzwoni budzik, zwiastując czas na to, by wstać i udać się do pracy. Niemożność zaśnięcia i przewracanie się w nieskończoność z jednego boku na drugi jest niewątpliwie znane każdemu i może być wywołane czy to ogromnym stresem, czy ogromną ekscytacją. I moglibyśmy myśleć, że chodzi tu raczej o to drugie, wnioskując po pierwszych wersach, jednak bardzo ciekawe użycie w niestandardowy sposób powszechnie znanego frazeologizmu zwraca naszą uwagę.
Całą noc z boku na bok jak w grobie się przewraca.
Jeśli ktoś przewraca się w grobie, to znaczy po pierwsze, że jest czymś oburzony, sfrustrowany lub po prostu bardzo mocno z jakiegoś powodu nieszczęśliwy, co sugerowałoby, że bohater nasz wyczekuje napicia się z bananowej małpki, jednak nie tylko dlatego, by poznać jej smak, ale i celem przysłowiowego zapicia jakichś smutków czy próby ukojenia nerwów, które nie dają mu zmrużyć oka. Po drugie zaś, co dość oczywiste, iż jest martwy. I to porównanie się do trupa kojarzy mi się osobiście chociażby z cytatem postaci Barneya Gumbla z Simpsonów, komentującego swój alkoholizm, nie widząc żadnej szansy na wyrwanie się z niego i nadziei na poprawę. Nie płaczcie za mną, ja już nie żyję.
Don't cry for me. I'm already dead.
Zresztą porównań przegrania z uzależnieniem do śmierci w kulturze nie brakuje. W omawianym już na tym kanale Walczę z życiem i przegrywam Kuki śpiewał o niewieście zapalającej przy nim znicz na przystanku.
Stoję sobie na przystanku, a jakaś kurwa podstawia mi znicz.
No dobrze, więc podmiot liryczny po nieprzespanej nocy wstaje z łóżka i kieruje swe kroki prosto do monopolowego.
Przed robotą na monopol, jaka płaca, taka praca.
Tu poznajemy kolejny fakt na jego temat. Jest niezadowolony ze swojej pracy oraz zarobków, jak również uważa to, co robi, za całkowicie nieistotne. Do tego stopnia, że bez wahania odurza się przed zaczęciem zmiany alkoholem. Możemy też bez trudu wywnioskować, że nie ma dobrej relacji ze swoimi przełożonymi i uważa, że nie jest wystarczająco doceniany, co pogłębia jego frustrację. Podoba mi się tu decyzja, aby nie dawać żadnych przesłanek co do tego, jaki jest jego zawód. W ten sposób artyści ostrzegają nas, że absolutnie każdy może wpaść w tę pułapkę, jeśli pozwoli sobie przegrać z poczuciem bezsensu i braku znaczenia.
Chodzę do sklepu, patrzę w lewo, patrzę w prawo, ale to nie ulica, więc do kasy biegnę klawo.
Podmiot wie doskonale, czego chce, podchodzi więc od razu do kasjera, wszak od niego można dostać napoje wysokoprocentowe, i składa swe zamówienie.
Proszę 200 tego żółtego kolorku z dolnej półki. Do tego papierosy, a które są tańsze, no dobra, no to te.
Te cztery wersy znów są pełne informacji na temat jego postaci. Kupuje alkohol z dolnej półki i najtańsze papierosy. Cierpi więc nie na jedno, a dwa różne uzależnienia od substancji mających pomagać w zniesieniu stresu, a w rzeczywistości wysoce szkodliwych, a i obciążających dla portfela. Wyraźne i dosadne zwrócenie uwagi na to, że kupuje produkty najtańsze bez zważania na jakość, zapobiega jakimkolwiek argumentom w rodzaju robi to dla smaku. Po powtórzeniu refrenu, przypominającego nam o ekscytacji podmiotu możliwością napicia się lada chwila, przechodzimy do drugiej i ostatniej zwrotki.
6:05 na przystanku, ja zaczynam przygodę. Ludzie wsiadają do busa, a ja ruszam w inną drogę.
Podmiot nie czeka długo ze spożyciem zakupionych przez siebie produktów, otwiera flaszkę na przystanku wkrótce po wyjściu ze sklepu, a przed ruszeniem do pracy. Spotyka go jednak niemiła niespodzianka. Wódka bananowa mu nie smakuje.
Oczy w 5 złotych, jaka małpka pojebana.
I to do tego stopnia, że nagle sam pomysł, by takową wyprodukować, wydaje mu się skrajnie głupi.
Co za debil wpadł na pomysł O smaku banana.
Ale nie oznacza to, że zamierza zrezygnować z jej spożycia. Mając wciąż w głowie cenę, jaką za flaszkę zapłacił, której to kolejny paradoks, z którym niestety nie trudno się utożsamić, nie szkoda mu wydać na aktywne szkodzenie swojemu zdrowiu, ale żal wyrzucić w błoto,
Dobra, przecież nie wyleję 17 blach. Nos zatkany w głowie pacierz i lecimy, no i ciach.
decyduje się zatkać nos i wypić całość duszkiem. To przy okazji ostatecznie potwierdza nam, na wypadek jakby wcześniejsze przesłanki były niewystarczające, że podmiot pije, żeby się odurzyć, a nie dla jakiejkolwiek przyjemności czerpanej ze smaku. O dziwo, po tej zwrotce na koniec utworu znów następuje refren. Choć wiemy już, że podmiot wódkę bananową uważa za obrzydliwą w smaku, to i tak pyta po jej spożyciu, czy może być lepiej, i odpowiada sam sobie, że nie sądzi. I może to wynikać z pozornego i bardzo krótkotrwałego uczucia szczęścia po odurzeniu się, albo być bardzo sprytnym zastosowaniem innego potencjalnego znaczenia tego pytania. Nie chodzi już o czy może być jakkolwiek lepiej, jakkolwiek wspanialej w znaczeniu jest mi tak dobrze, że nie potrafię sobie wyobrazić nic cudowniejszego. Jest to pytanie o to, czy życie może być lepsze. Czy może być czymś więcej niż monotonnym ciągiem pracy i odurzania się. Innymi słowy, podmiot pyta, czy tak musi wyglądać jego rzeczywistość, czy może jest dla niego jakakolwiek nadzieja na poprawę, na zmianę na lepsze. Jednak pogrążony w depresji sam sobie odpowiada, nie wydaje mi się. Wracamy do braku nadziei. Wracamy do ja już nie żyję. Do znicza zapalonego na przystanku, na którym bohater liryczny zeruje 200 ml. Swoją drogą mógłbym jeszcze skomentować to, że tekst mówi wyraźnie o małpce 200 ml, jak i taką właśnie trzyma w ręku w teledysku wcielający się w postać podmiotu Piotr Połać. Jednak wszystkie wstawki animowane przedstawiają ewidentnie buteleczkę 100 ml. Jednakże to wymagałoby osobnej analizy stosowanej przez Bartosza Walaszka od Zgadza się, dokładnie w tym momencie moja kamera zdecydowała się przestać nagrywać. Dlatego też nie zapisała się moja wypowiedź o tym, iż żeby dokładnie zanalizować ową nieścisłość w teledysku, trzeba by dokonać osobnej analizy stosowanej przez Bartosza Walaszka już od wielu lat techniki krytyki przemysłu filmowego, nazywanej przez wielu uczonych specjalizujących się w analizowaniu jego dzieł dawaniem z siebie 30%. Na dzisiaj to więc wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam do dyskusji w komentarzach.